Księżna Kate przechodzi leczenie związane ze zdiagnozowaniem u niej nowotworu. Ostatnie doniesienia są bardziej niż optymistyczne. Czy księżna niedługo wróci do pełnienia obowiązków? Księżna Kate zniknęła z przestrzeni publicznej tuż po Bożym Narodzeniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W marcu przekazała, że zdiagnozowano u niej nowotwór, a ona sama musi poddać się zapobiegawczej chemioterapii. Cały świat czeka na wieści o tym, że Kate jest zdrowa i może podjąć na nowo swoje obowiązki przyszłej królowej Wielkiej Brytanii. Księżna Kate zdrowieje, choć księżna otrzymała taką samą diagnozę jak Karol trzeci, to on nie zniknął całkowicie z przestrzeni publicznej, a po krótkim czasie król zaczął pełnić swoje zwykłe obowiązki. Dlatego fani rodziny królewskiej bardzo się o nią martwili, wygląda jednak na to, że zdrowie księżnej Kate ulega poprawie. Niedawno książę William wyruszył na wizytację domów dla bezdomnych w Kornwalii, a nawet tam zanocował, czego nie robił, odkąd ogłoszono, co się dzieje z jego żoną. Księżna była też ponoć widziana na spacerze z rodziną, jednak nie ma z tego wydarzenia żadnych zdjęć. Anonimowe źródło potwierdza, jest przełom w leczeniu. Anonimowy przyjaciel Katie Nicholl, autorki artykułów na temat rodziny królewskiej i korespondentki Vanity Fair, stwierdził, że w leczeniu księżnej Kate nastąpił przełom. Żona księcia Williama ma być już na ostatniej prostej do wyzdrowienia, to dla mnie wielka ulga, że toleruje leki i faktycznie czuje się o wiele lepiej. To był oczywiście bardzo trudny i niepokojący okres. Wszyscy byli wokół niej, William, jej rodzice oraz siostra i brat, przekazało anonimowe źródło, cytowane przez Fox News. Księżna ma wrócić do pełnienia obowiązków po tym, jak pozwolą jej na to lekarze, jednak nie zamierza się spieszyć. Kate woli się upewnić, że na sto procent wszystko jest z nią w porządku, zanim rzuci się w wir pracy. Ostatnie wieści są jednak bardzo optymistyczne.